Z politycznego punktu widzenia, proszę mi wybaczyć, ale chciałbym zacząć od wypowiedzi pana Radosława Sikorskiego z wczoraj, o ile się nie mylę, który się, tak powiem, zaapelował, poprosił, zażądał, zabłagał, o tak bym nawet powiedział, zarówno policję, jak i prokuraturę, i sąd, żeby jak najszybciej wsadzono mnie do więzienia. Ale i to jest interesujące, ale dużo bardziej interesujące z mojego punktu widzenia, byłem wielokrotnie w więzieniu, w związku z tym to nie jest dla mnie dramatyczne, ma olbrzymią zaletę, jak państwo wiecie, że jest 12 godzin snu. To jest rewelacja. To jest absolutna rewelacja. Naprawdę od godziny 6 po południu do 6 rano można spać w łóżku, więc to w ogóle rzadko komu się już tak zdarza taka perspektywa.
Jest też drzemka po obiedzie.
Więc właśnie. Ale najbardziej interesujące w tym, co on powiedział, to był powód, dlaczego ja mam iść do więzienia. I to naprawdę jest fascynujące. Otóż są dwa powody, dla których mam iść do więzienia. Po pierwsze dlatego, że zlikwidowałem WSI, a po drugie dlatego, że udowodniłem zbrodnię smoleńską. Naprawdę. Słowo daję, ja nie wymyślam. On to wprost powiedział. Macierewicza należy zamknąć ze względu na likwidację WSI, ze względu na postępowanie w sprawie Smoleńska. No to, proszę państwa, jest nie tylko skala przestępczości tego człowieka, ale jest junktim między tymi dwoma funkcjami i tymi dwoma instytucjami, czyli między WSI, ludzi z WSI i problemem zbrodni smoleńskiej. On to zadeklarował, on to przedstawił i on uznał, że to jest zbrodnia, pokazując te elementy. Myślę, że warto nad tym się zastanowić. Pan Sikorski jest inteligentnym człowiekiem, dosyć sprawnym, ale tak emocjonalnym, że bardzo często robi fundamentalne błędy intelektualno, tak powiem, informacyjne. Nie, nieprawdy, tylko właśnie pokazuje, o co naprawdę chodzi. No tak jak zrobił, jak państwo pamiętacie, z tym wysadzeniem tego rurociągu, prawda? Znaczy po prostu doprowadził do tego, że od tego momentu Amerykanie już w ogóle z nim nie rozmawiają. Jak wiecie, on pojechał tam ostatnio na 3 maja i żaden polityk amerykański go nie przyjął. Oczywiście różni znajomi z mediów, tak, no bo jak wiadomo, Tata córki i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, żony, przepraszam, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o kierowniczy aparat Stanów Zjednoczonych, w żadnym wypadku, bo on właśnie tak zadeklarował. To są takie jego błędy i to, co powiedział w sprawie zamknięcia w więzieniu Macierewicza za sprawę powiązania tych dwóch elementów, WSI i zbrodni smoleńskiej, to naprawdę dobrze pokazuje, co on ma w zapleczu swojego umysłu, o czym przez cały czas myśli, z czego przez cały czas zdaje sobie sprawę i co broni po dzień dzisiejszy, co przez cały czas popiera.